Siemanko, dzisiaj sobie spakujemy przesyłkę dla Świat Kart i Naklejek i dla klooop23. Jest to nasza wymiana. Najpierw sobie spakujemy dla klooop23 koperta i karty, jakie mu wysyłam. Na naszą wymianę wysyłam mu dwie karty Pepe Reina i Steve Mandanda. I wysyłam również gratisiki z Match Attax. Dorzucę tutaj jeszcze jakąś wybraną kartę. Gardner, dobrze. Pakujemy. Mamy. Do środka damy te dwie na naszą wymianę. Dobrze, mamy spakowane dwie saszetki. Dajemy do plakatu. Jeszcze raz, by usztywnić, zabezpieczyć. I wsadzamy do koperty. Jeśli ktoś ze mną się jeszcze powymieniać, proszę napisać na PW, chętnie się wymienię. Mam dużo jeszcze brakujących kart. Teraz przesyłeczka dla Świat Kart i Naklejek. Tutaj kolekcjoner chciał dużo kart z Match Attax. No i mu wysyłam. Kart mam bardzo dużo, dlatego wysyłam mu je. Kolejna paczuszka. W kolejnej paczuszce co się znajduje? Jest to taka troszeczkę poważniejsza wymiana. Dużo karteczek od niego dostanę, dlatego ja też mu dużo karteczek wysyłam. Pyk. Dobra, ja to tam potem jeszcze zakleję. Dobra, mamy kolejny booster dla niego. Karty się mogą powtarzać, tak losowo wybierałem. Na razie są słabi zawodnicy, jednak zaraz się zaczną troszeczkę lepsi.
Kart jest 43 dokładnie. On mi też wyśle tak około tych 40 kart. Dwóch takich samych. To wymienimy szybko. Masz tutaj Baird. Powtórki mogą się zdarzać, powiem tak. I ostatni poster, najgrubszy. Aleksander Pato, Demel, Schwarzer, Mikel, Gibson, Merize, Moises, Welbeck, Diaby, Defoe i Ramirez. Są to bardzo znani zawodnicy. Powinna Ci się spodobać ta przesyłka. I mam tutaj kopertę dla Ciebie. I już wsadzamy. Oczywiście lightowo się wszystko zmieści, już próbowałem. Ostatni booster. Dobra, wsadziliśmy. Jutro Ci ją wyślę. Albo nie wiem, kiedy jeszcze ten dojdzie ten filmik. Ponieważ w poniedziałek będzie wysłany. Spakowana przesyłeczka. Mamy zrobiony unboxing dwóch przesyłeczek. Jedna już została w poprzednim filmiku zrobiona, dla Jegorka jest dosyć wypasiona, gruba, około 50-60 kart. Zapraszam, jeśli ktoś chce się ze mną jeszcze powymieniać, proszę bardzo. Otwarty jestem, mam dużo kart jeszcze, między innymi z Match Attax, jakby ktoś jeszcze chciał, naręcze kartek, których w ogóle nie potrzebuję, a chętnie się wymienię. Dzięki za obejrzenie mojego filmiku. Komentujcie, subujcie, lajkujcie, cześć.